Suck my motherfucking dick. Suck my dick. Suck my motherfucking dick.
W ogóle wrócił tryb do DBD, dwóch killerów versus
What? <laughs> Nigga, what the fuck is this?
Bierz Wojciechu.
Nie jestem.
Pizdo bulbulator 911.
Bulbulator wzięło się z tego, że mi Żabson to wymyślił. Dobra, to ja idę na zewnątrz, idę pobawić się fajerwerkami.
Wiesz co robimy, Wojciechu? A właśnie, ty właśnie miałem gadać co tutaj, co robimy dzisiaj.
Chicken! Chicken!
Miałem gadać co tutaj robić. <laughs> Chicken!
Chicken!
<laughs> Miałem gadać co robimy.
Masz chicken.
Dzień dobry. Nazywam się Trox. W dzisiejszym odcinku będziemy robić super samochód. Super ultra duper samochód!
Czemu ty mi robisz laskę? Albo mi się...
Nie robiłem ci lask.
Aha.
Ucinałem ci chuja teraz. Nie masz chuja. Sorry, Wojciech.
Nieprawda. Mam.
Przepraszam.
Mam.
<laughs> To jest Wojciech nie zada, bo odrastają wszystko.
Mam. Mam. Patrz, ja mam już chuja.
<laughs>
Chłop mi chciał kurwa usiąść do berła, ja pierdolę.
Musiałem zobaczyć. Dobra, bo chciałem, pomóż mi z tym autem. <laughs> Jakie przesunę.
Co ty kurwa zrobiłeś z tym autem?
Nic nie zrobiłem. Wojciechu, wyciągnij ten silnik. Wojciechu.
Mam.
Dobrze? Wypierdol.
A siedzenia potrzebujemy? Nie, to
Jedno tylko. Weź swoje, tylko swoje weź.
Ja chcę z Zygzakiem McQueenem.
<laughs> No to se kurwa znajdź.
Dobra.
Czekaj, szukamy tak, baterię teraz. Bateria. Największą?
Tak. No
To ampera już.
Poczekaj. Ej. Siadłem! Ej, pomóż mi.
Pod tym autem chowa się prawdziwy potwór.
Mój siusiak.
Wojciech, o tym nie mówimy.
A, przepraszam.
To jest family friendly content.
Chcesz mortadela?
<laughs> Co jest kurwa? <laughs> Co jest?
Nie wiem. Znalazłem mortadelę u siebie w brzuszku.
A nie jest jakaś skwasiona?
Czej? Czej?
<laughs>
Nie, pachnie normalnie.
Nie pachnie gównem i odchodami.
Nie, umyłem to.
Co kur... A odkaziłeś?
Tak.
Wojciechu, pamiętaj, ty jesteś Wojciechem Nieznanym, ty masz wszystkie choroby świata.
Wiem. O, ja chcę to. To jest Zygzakiem McQueenem.
To jest kurwa świąteczne.
Chuj mnie to interesuje.
<laughs> Chcesz gejowy samochód, czy bardziej purple gejowy?
Brązowy.
No bo zrobimy purple geja.
Nie.
O, czerwony szybki.
Nie, ja dam.
Czerwony szybki. Czerwony szybki. Robimy <laughs> czerwony szybki! To zrobimy zielono-czerwony, dobra?
Jej.
Wojciechu, wyczyścisz go z rydzy?
Ale ja tu maluję. Wypierdalaj. Przód mój.
Ale miał być dwukolorowy!
Czemu to nie schodzi? Chcesz piwko?
Tak. Wielokolorowy żeśmy zrobili, kurwa.
To nie schodzi.
To nie schodzi.
To nie schodzi.
A ma maska?
Nie maska, to. O, działa.
Dobra, jedziemy. A gdzie?
Nie.
Jak nie? Co ci się nie podoba?
Ja chcę maskę wyszorować. Chodź.
No co ja kurwa, wrócę zębuszka?
Chodź tu. Wyczesam ci włosy, chodź.
Czekaj. Wiem, mam idealne włosy. Nie, nie ruszaj tego, nie ruszaj tego! Bo jak się wyleje, to dostaniesz po pysku. Czaisz to?
Walę konia.
<laughs> A ja leję do baku, kurwa. Pa, strzam do baku. To weź rób, to weź...
Czemu tu jest diesel i gaz?
Spokojnie, pojedziemy, zobaczysz, że pojedziemy.
Jak nie pojedzie.
Pojedziemy, nie bój się, pojedziemy. Pojedziemy, bo cię, czekaj.
Masz kulciaka. Niam, niam, niam.
Zaraz wiem, poczekaj. Nie zasłaniaj mi view. Wojciechu, znajdź radio i znajdź jakieś fajne muzyczki do radia.
O, lepiej.
Ja pierdolę.
Daj to. To tam...
Wojciechu, mamy full back.
Co to? A, butelka.
Ja nie mówiłem, że odpali.
A opony zmienimy? Bo one są chujowe.
O dobra, no kurwa, wybredny się znalazł. Ja ci pokażę, jakie weźmiemy, dobra?
Dobra.
Ja kurwa wybredny znalazł.
Nie wybredny, bo są kurwa takie upierdolone zupełnie jak mojego starego. O.
Masz. No i wsiadaj.
Dobra.
Rób, Wojciechu, rób, rób. Ja popatrzę, czy dobrze robisz.
Daj mi to dziecko.
Nie, oddaj to. Ty chuju jeden, ty.
No i załóż. <laughs> No i załóż to! No nie umiesz opony założyć! No nie koło całe! Nie całe koło!
Nie krzycz, tata, ja próbuję. <laughs>
No pojemie mnie z tym dzieckiem.
Tato, chciałem tylko pomóc. <laughs>
O! I tak się ściąga oponę i tak to się kurwa robi!
Tato jest najebany chyba. Czekaj, czy ja nagrywam? Tak, nagrywam. <laughs>
Patologiczny stary.
Be like. No kurwo jebana. Tato, bo nie mogę tego odpiąć. To jest...
O masz, widzisz?
To jest zepsu...
Kurwa.
O Jezu.
No i załóż to. No. I teraz o i widzisz. Nie, zdrowe dziecko.
Jak tu wejść? Tato, bo ja nie mogę...
No normalnie.
O, jest. Już jestem. <laughs> Tato, kiedy McDonald's?
Nie będzie kur...
Aha, rozumiem. Tato, bo silnik się jara.
No będzie. Nic się nie jara, nie bój się.
Tato.
Nic się nie jara. Nic się nie jara.
Tata, bo jest problem.
Jaki jest problem?
Srać mi się chce.
Jak ci się chce coś w połowie drogi, no to daj wypis drogi!
Tato, bo nie zdążyłem do kibla i zasrałem cały próg w łazience.
Poczekaj, zatrzymam się gdzieś. Wytrzymaj jeszcze trochę. Jeszcze trochę.
Tato, bo ja myślę, że to jest... A nie. Fałszywy alarm. Już popuściłem.
No, ja
Ale tato, spokojnie, mam pieluszkę założoną, więc się nie denerwuj. <laughs> Czy ty naprawdę się rozjebałeś?
pierdolę.
Tato, bo coś się rozjebało.
Wojtusiu, ty masz 28 lat. Spokojnie.
To czemu ja mówię w taki zjebany sposób? Kurwa, tata, czekaj, ja tu zaraz wyjebię to.
Wojciechu, Wojtusiu, ja cię przepraszam, ale nie masz jajek.
Wypierdalaj. Jak nie mam jaje?
Musieliśmy je uciąć tobie, jak byłeś bardzo małym chłopcem. Wiem, to bardzo traumatyzujące.
Tato, bo chyba wysrałem rower.
<laughs> Wojtusiu, wsiadaj, jedziemy.
Tata, poczekaj, bo sąsiad tamtędy jechał.
Jaki sąsiad?
Tam!
O kurwa, jak jebnie.
Już nieważne. Przypadkowo rozjebałem tego. Gówno na wietrze.
Co kurwa?
Nieważne, jedziemy. Wysrałem się już. Tata, uważaj kamień!
Ja się nie boję.
O kurwa! Ja się boję. Wakacyjna miłość, o. Wakacyjny romans, o.
Synek, jak będziesz w takim wieku jak ja, to będziesz też tak jeździł.
Tata! Tata, daj kurwie miodu.
Się nie boję. <laughs> Jak ty kurwa gały wystrzeżasz. Jak ty to robisz?
Pod kół. <laughs>
<laughs> Bye! Ej, patrz to! Ej, patrz to! Patrz na mnie, patrz na mnie. Ale dupa!
O, nie!
<laughs> Jakie kurwa gały Bye! Jedziemy!
Tata, tata, srać mi się chce.
<laughs>
Tata, muszę kupę.
Taki...
Tata, muszę kupę, tata.
Ej, co tu się stało? Sraj tam! Albo nie, albo nie.
Dobra. Dzień dobry. O, tata, uważaj, bo zombie tu jest. Gejowy zombie. Tata, uciekaj. Bomba.
Jaka bomba? Czekaj, czekaj.
Bomba. Mówiłem? Tata, ze mną nie zginiesz. Albo ja najwyżej zginę z tobą. Bałwanek. Co tu jest?
Pierdolę, ile ludzi.
Co tu jest? Co tu jest? Oil. Gaz. Aha, diesel. Tata! Tata!
To.
Czekaj!
To.
Shotgun!
<laughs>
Masz!
Ała.
Tata, przepraszam. Idziemy. Tata, nie! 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 Nie, tata! Zabiłeś mnie!
Ale czekaj, ale ty się odrodzisz spokojnie.
Tak, trzeba postawić kibel.
No i siadaj jeźdź.
Wypierdalaj, wypierdalaj. Mogę?
No siadaj jeźdź.
Wow, dziękuję!
No.
Jak tu się wsiada? A tu? Tak?
Kliknij se E, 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 kliknij se. E, kliknij. O i no i jedziesz.
Tata, bo coś się zjebało.
No to naprawię mordę jebana.
A nie, po prostu silnik mi zgasł. Co? No jedź, kurwa!
Ej, zatrzymaj auto. A, bo my wody w chłodnicy nie mamy.
A, to wiele wyjaśnia, tata. Wypierdalaj mi z tym kiblem. To co teraz?
Ja to naprawię, mordo jebana.
Dobra. Dlaczego kurwa to jest takie krzywe? Kto to tak ustalał?
Na chuj mi kurwa twoje kwiaty.
Bomba!
Na chuj mi kurwa twoje łzy.
Na chuj mi kurwa te dramaty, na chuj mi kurwa jesteś, tato ty.
Idź. Aha, no to sobie jadę bez ciebie.
Nie, przepraszam, żartowałem.
Za późno.
Nie. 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 Tata, bo mnie potrącisz. Nie.
<laughs> Zostaw to! Zostaw to gówniarzu!
Czemu? Czemu?
Zostaw to. No tak! Zostaw to!
Dobrze, dobrze. Jedź.
To jest kurwa.
A bo to górka pewnie jest.
No.
Tata, daj prowadzić.
Już se pojeździłeś. Później.
Dobra. O. Tato! Cycki tam są.
<laughs> O kurwa!
Tata! Tata, ale kurwie dajemy miodu. O kurwa. Ale nas wiebie na wietrze.
Nie wiem, gdzie jest droga nawet. O kurde.
Tata! Tata! <laughs> Szczać mi się chce.
Czekaj, no dojdziemy do drogi.
Dobrze. I strasznie mi się chce masturbować.
Co? Jesteś za młody na takie rzeczy.
Tato ma 21 lat.
<laughs> Zapomniałem.
No właśnie. Ale mam downa, więc spokojnie. Spokojnie, zrobię z gumą.
Będziesz walił w gumę, to jesteś pojebany, kurwa? To na pewno moim synem jesteś?
Tak. Tak. A w sumie nie wiem. Tato, musimy rozłożyć na chwilę obóz.
No czekaj, chcę tą drogę zajebaną znaleźć.
Wyruchałeś kamień.
O!
Ała.
Jedziemy.
Dostałem w mordę.
<laughs> Wow! Moje auto! Moje auto!
Dobra, tata, nie pierdol. Naprawimy to. Tato, bo siedzenie odpadło.
No to kurwa zamontuj.
Jak to?
Uczyłem cię, jak to się robi.
Faktycznie.
My kurwa w znak wyjebaliśmy.
Nie. W słupa. Chłodnicę znalazłem.
Na chuj ci ta chłodnica, jak mamy lepszą. A my jej nawet nie mamy, czekaj.
No właśnie mówię.
No już mamy. No i gdzie jest druga lampa?
Wyczarować ją?
No czaruj szybko lampę.
Dobrze. Dałem. Tata, bo to je... Tata!
Okej.
No, tata, kurwa!
<laughs>
Zaraz sam pojadę. Nie, wypierdalaj mi z tym fotelem. Dam nowy.
No to daj nowy.
To poczekaj. Jedziemy. No czemu nie mogę tu wejść? Nie. Dobra, jestem.
O, ja ci powiem.
Siadaj.
Włączyłeś w ogóle akumulator?
A jak się włącza?
No włączaj, napęd. No. No i dalej, jedziemy.
Muszę do tyłu. O! Jedziemy. Wakacyjny romans. Puść jakieś fajne radyjko.
No, zaczekaj, zatrzymaj się na chwilę.
O kurwa! Dobrze.
Dobra, a tyle kurwa?
Czajcie? No, ja wziąłem tylko 4 rzeczy, kurwa.
O kurwa!
Ja pierdolę.
Wojciech się rozjebał.
Tata pomocy, umieram.
Ja wiem. O.